Własne wilki drapieżne. Nauczanie domowe. 1 czerwca. Dzieje apostolskie, rozdział 20, wersety od 28 do 38. Paweł powiedział do starszych kościoła efeskiego: Uważajcie na samych siebie i na całą trzodę, nad którą Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez 3 lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. A teraz polecam was Bogu i słowu Jego łaski, władnemu zbudować i dać dziedzictwo z wszystkimi świętymi. Nie pożądałem srebra ani złota, ani szaty niczyjej. Sami wiecie, że te ręce zarabiały na potrzeby moje i moich towarzyszy. We wszystkim pokazałem wam, że tak pracując trzeba wspierać słabych i pamiętać o słowach Pana Jezusa, który powiedział: więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Po tych słowach upadł na kolana i modlił się razem ze wszystkimi. Wtedy wszyscy wybuchnęli wielkim płaczem. Rzucali się Pawłowi na szyję i całowali go, smucąc się najbardziej z tego, co powiedział, że już nigdy go nie zobaczą. Potem odprowadzili go na statek. W swoim przemówieniu Paweł zleca troskę o wspólnotę Kościoła. Ale ta troska jest też zaopatrzona w bardzo ważną, może troszkę cierpką, ale istotną uwagę. Uważajcie na samych siebie. Ta troska o Kościół jest też wyrażona w tym, że każdy odpowiedzialny, mniej czy bardziej, ma troszczyć się o samego siebie. Co to oznacza? Że ja muszę sam przeprowadzać swego rodzaju autorefleksję nad swoim rozwojem, nad swoimi poglądami, nad swoją historią. Dlaczego Paweł tak mówi, że mamy uważać na samych siebie? Ponieważ Drugie zdanie jeszcze bardziej demaskuje, o co Pawłowi chodzi. Spośród was powstaną przewrotne nauki. Nie ktoś z zewnątrz, nie ktoś spoza Polski przyjdzie, aby mieszać w głowie Polakom, tylko spośród nas wyjdą ci, którzy będą głosić nauki przewrotne, aby pociągnąć uczniów swoich, a nie Jezusowych. Dla siebie, a nie dla Jezusa. I Paweł to mówi do ludzi, którzy z nim klęczą, płaczą, modlą się, którzy razem z nim przeżywają wiarę. I do nich Paweł mówi: spośród was wyjdą przewrotne nauki. Realizm w spojrzeniu na siebie powinien nam nakazywać jeszcze bardziej szczery rachunek sumienia. Jeszcze radykalniejsze konfrontowanie się z nauką Kościoła. Jeszcze pokorniejsze przyjmowanie uwag krytycznych względem siebie. Jeżeli ja mam świadomość, że ja sam mogę pobłądzić, że ja sam się mogę pomylić, nawet mając bardzo dobre intencje, chęci, wtedy naprawdę inaczej podchodzę do tego, co przyjmuję, czego się uczę, za czym idę. I to mnie skłania do tego, żeby poddawać się ocenie. Zgadzać się na weryfikację we wspólnocie, przez wspólnotę. Poważnie traktować napomnienia. I Paweł to pokazuje jako element oczyszczający. Paweł to wyraża tak: przez 3 lata, więc dłuższy czas, ze łzami w oczach. To było przykre dla Pawła, że musiał te uwagi czynić względem swoich współwierzących, ale robił to. Przez 3 lata ze łzami w oczach napominał. Pokazywał, gdzie są jeszcze błędy, gdzie powinno coś być zmienione i poprawione. Zadanie dla ciebie. Przypomnij sobie ostatnie słowa krytyki wobec siebie. Czego one dotyczyły? I zapytaj siebie sam, ile w tym było prawdy, ale szczerze.
I drugie, co przez te słowa krytyki Bóg tobie chce powiedzieć? Może tam było 70% nieprawdy, czyichś emocji, jakiegoś wybuchu, złości na ciebie. Dobrze, ale 30% być może powinieneś bardzo poważnie wziąć pod uwagę. Bo to jest to napomnienie ze łzami w oczach. W przyjmowaniu zdrowego napomnienia niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.